Siemaneczko, z tej strony Kazumi i witam was w takim odcinku newsowym. I od razu z góry wam powiem, że S S O w końcu postanowiło dać kod na trzysta Star Coinsów, gdzie po prostu na to wszyscy czekaliśmy. Na, na YouTube było wiele filmów właśnie takich, y, że, że nie dadzą kodu i w ogóle. Ale to wam to zaraz wytłumaczę, bo ja właśnie specjalnie czekałam na moment, w którym S S O postanowiło te Star Coinsy dać, także, ym, także no, zaraz wam wszystko wyjaśnię, o co chodzi. Plus jeszcze chciałabym wspomnieć o tym, że zmienili generalnie oferty. Aktualnie jest to taki test, no ale zmienili oferty i ma nie być Star Coinsów co sobotę. Tych, tych stu Star Coinsów co sobotę właśnie. Ale do tego zaraz przejdę, także serdecznie was zapraszam do oglądania. A i nie zapomnijcie o łapeczce w górę, subskrypcji i dzwoneczku, bo właściwie teraz będziemy już dobijać dwadzieścia tysięcy, za co bardzo dziękuję. Także zaczynajmy. Na początek oczywiście wyświetlę wam ten kodzik, na który czekaliście. I jest to kod Happy New Year dwa tysiące dwadzieścia cztery. Łatwy kodzik do zapamiętania, do wpisania, także wpisujcie. A będzie on, moi drodzy, dostępny tylko do czwartego stycznia, do godziny siódmej. Także wpisujcie, udostępnijcie ten film, żeby więcej osób zobaczyło. A teraz właśnie przejdę do tematu ogólnie Star Coinsów i, i ogólnie co się przez ostatnie dni działo. Ja trochę, tak trochę zachorowałam, można powiedzieć. Przejdźmy do rzeczy, moi drodzy. Teraz w trakcie podwójnych Star Coinsów, które akurat aktualnie trwają, bo, bo tak właśnie jest, możemy sobie dobrowolnie zmienić jakby tam mm, tą liczbę, którą chcemy mieć i możemy sobie po prostu kupić na przykład podwójne. Chociaż nie wiem, czy to już przypadkiem nie było, no ale jak ktoś nie wiedział, no to po prostu już wie. Kolejną rzeczą, moi drodzy, no, którą jakby dość sporo graczy nie wiedziało, ale i też wiedziało, bo chodzi generalnie o to, że w aplikacji Star Coinsy do kupienia są droższe. E, no i jak też czytałam właściwie, bo był taki temat na grupce facebookowej Star Stable Polska, no to wiele właściwie ludzi też pisało, że to są prowizje, jakieś takie inne, na przykład udostępnienie w ogóle gry na App Store, czy tak dalej, yy, czy na Google Playu, więc to jest generalnie no coś takiego. I ja generalnie też o tym za bardzo nie wiedziałam, bo się nie interesowałam. Ale zawsze Star Coinsy kupuję na stronie, więc też takie info w sumie dla Was, żebyście wiedzieli, no że jednak na aplikacjach na telefonie po prostu ceny są droższe. Teraz też mamy podwójne Star Coinsy, także możecie z nich skorzystać, ale tutaj oczywiście pamiętajcie, żeby kupować je na stronie, no bo na stronie mamy normalne ceny, takie jakie są <laughs> zawsze.
No, a przy podwójnych oczywiście pamiętajcie, że dostaniemy, jak mamy pięć tysięcy, dostaniemy kolejne pięć, czyli razem będzie dziesięć tysięcy, więc no. Akurat też sporo ludzi ogląda mnie, którzy zaczęli grać w tą grę, także też tak w sumie przypominam, no bo nie każdy wie, a może się po prostu dowiedzieć. A teraz, moi drodzy, przejdziemy już do tych ofert, które też uległy jakby zmianie, coś takiego. To już Wam teraz mówię generalnie, o co chodzi. Teraz jak też weszłam specjalnie dla Was, to tutaj na jednym koncie widzicie, ceny są jakby normalne i tutaj też jest, że dostaniemy co tydzień sto star coinsów. Dodatkowo mamy podwójne. Jak są podwójne, tutaj też widzimy, że na przykład zamiast tysiąca dwustu dostaniemy dwa tysiące czterysta star coinsów, prawda? No i jakby nic się tak naprawdę tutaj nie działo. Lecz gracze założyli jedną rzecz, która się ostatnio wydarzyła, że nie było tutaj właśnie cotygodniowych star coinsów i tu też widzimy w tym screenie, że rzeczywiście tak jest. Z tego, co tam też wyczytałam, chyba gdzieś na Instagramie czy coś takiego, że ma być, że ma być to jakiś test właściwie. To ma być jakiś test. Choć tutaj, jak widzimy, ceny są niższe, czyli za takiego Star Ridera w pakiecie dodatkowo też dostaniemy tam jakieś ubrania czy coś takiego i sprzęt dla konia przykładowo. To jest to lifetime, gdzie mamy co tydzień sto Star Coinsów i jest za sto czterdzieści dziewięć złotych. Natomiast ta oferta na dole jest za osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt złotych, coś takiego. No i tutaj tych Star Coinsów już co tydzień nie mamy. No i tam właśnie przeczytałam, że to ma, i generalnie przeczytałam, że to tam ma być jakiś chyba taki test czy coś takiego. Natomiast jeśli macie Star Ridera już zakupionego, takiego na zawsze, to tutaj, to tutaj się o to nie martwcie, bo na spokojnie wasze Star Coinsy wam nie uciekną. I ja też właśnie mam lifetime'a, więc spokojnie będziemy ich dostawać co tydzień, bo to jest oferta, którą zakupiliśmy kiedyś, także tym się nie martwcie. Z tego, co też w ogóle z tego, co wyczytałam, to na takich nowych kontach jest tylko ta druga oferta właśnie bez Star Coinsów. No nie wiem, dla mnie to trochę bez sensu, żeby tak zrobili, wiecie, no niższa cena niby, ale bez tych Star Coinsów co tydzień, no to tak średnio, nie? Bo szczerze, jeśli ktoś zakupi tego Star Ridera Lifetime, no to wtedy ma te Star Coinsy. Nie wiem, jest osobą, która nie kupuje właśnie tych Star Coinsów, a jednak można je uzbierać, więc tutaj cena jest wyższa. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Teraz bym chciała jeszcze powiedzieć na temat Star Coinsów, właśnie tych trzystu, które miały być pod choinką, a dwudziestego piątego grudnia, tak jak co roku, ich nie było. I generalnie w internecie była spora fala hejtu na to, że oni ich nie dali. I S S O na to odpowiedziało. Głównie to, że w tym roku skupiają się na prezentach dla nas, takich jak na przykład właśnie ciuchy, sprzęt, zwierzęta, te prezenty pod choinką, a także na zimowych symbolach, czyli tych tokenach. Zapytali nas, co byśmy chcieli dostać po prostu w następnym roku. Na oczywiście grupce Star Stable Polska mogliśmy też, yy, doczytać się spokojniejszego postu na temat takiego, wiecie, że żebyśmy byli spokojni, dopóki faktycznie tych Star Coinsów nie dadzą. Dlatego ja specjalnie oczywiście czekałam, żeby ten film zrobić i dokładnie Wam wyjaśnić, bo nie każdy tak, wiecie, mówi dosłownie to, co, no jakby wiecie, żeby po prostu inaczej, nie pali się, dlatego. I fajnym właśnie takim postem na tej grupce S S-owej jest to, że tam ktoś z administratorów, moderatorów dał taki post odnośnie tych Star Coinsów. I jest to taki fajny post, jednak właśnie, żebyśmy się po prostu jakby nie denerwowali, bo jeszcze jest czas i jeszcze czas jest na to, że faktycznie te Star Coinsy mogą być. I ktoś tam dał kilka opcji. Czyli po prostu zmienią system. Zamiast pod choinką dadzą nam kod i ten kod jednak nam po prostu dali tak po prostu, no, no, no na stronie jest, prawda? Yy, I już Wam na początku filmu Wam dałam ten kodzik. Czyli po prostu dali nam to w formie grafiki na ich oficjalnych profilach społecznościowych. Była też taka opcja, że zamiast Yeti, który miał być dwudziestego ósmego przez spoilery, to dwudziestego ósmego miałyby się pojawić Star Coinsy. Tak jednak nie było. I całkowita rezygnacja ze Star Coinsów, czyli trzecia najmniej prawdopodobna opcja. I rzeczywiście, dwudziestego piątego grudnia do roku w sumie dostawaliśmy Star Coinsy. W sumie nie wiem, czemu tak S S O zrobiło, no ale jednak te Star Coinsy dostaliśmy, tak że możemy być spokojni e, i, i to w sumie... Znaczy, no, no generalnie fajnie, że jednak te Star Coinsy się pojawiły, no wiadomo, że wielu graczy nie kupuje tych Star Coinsów, niektórzy są po prostu też jakby nowymi graczami, nie mieli nigdy styczności ze Star Riderem, także jakby nie ma co się po prostu już denerwować, moi drodzy, także na spokojnie możemy spać, że jednak te Star Coinsy są. Także mam nadzieję, że mój filmik był takim filmem wyjaśniającym, tak naprawdę. I tak jak już wspominałam, w sumie już trzeci raz o tym wspomnę, że czekałam właśnie na ten moment, kiedy te Star Coinsy jednak będą, bo jeśli by się nie pojawiły, to zrobiłabym takie noworoczne newsy, coś takiego, że czego jakby S S O postąpiło właśnie z tymi Star Coinsami, jednakże mamy te Star Coinsy. I mam nadzieję, że taki filmik wyjaśniający Wam się podobał. Także zostawcie koniecznie łapencję w górę, subskrypcję i dzwoneczek. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego. Pamiętajcie o wpisaniu kodu na Star Coinsy.